Kylian Mbappe wyrównał rekord Cristiano Ronaldo i celebrował trafienie, tak jak Portugalczyk. Po meczu powiedział dlaczego. Liverpool miał wczoraj gigantycznego pecha. Isak kontuzjował się, zdobywając gola. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Wolverhampton wyrównało najgorszy wynik angielskiej piłki nożnej. Erling Haaland wyprzedził CR7, ale jest jedno ale. Było 90 minut Ziółkowskiego przeciwko Juventusowi. Milik był na ławce, no ale niestety nie zagrał. Bednarek i Kiwior mają nowego, legendarnego konkurenta w defensywie, a Płacheta powraca do Polski. 1000, niespełna tyle osób brakuje do równych 300 tysięcy widzów. Tak więc jeżeli chcielibyście pomóc i doceniacie moją pracę, zachęcam, aby kliknąć dzwoneczek i dołączyć do nas. Wspiera nas także partner kanału, czyli Ostrovit, polski producent suplementów diety. Z kodem LANDRI na całe zamówienie dostajecie 10% zniżki. Link do OstroVitu znajdziecie na dole w opisie. Zachęcam, aby wejść, kliknąć i zapoznać się z ich ofertą. Miłego dnia i zapraszam do oglądania. Tottenham wczorajszy mecz z Liverpoolem kończył w 9. Był to efekt fatalnego zachowania m.in. Xaviego Simonsa, który za głupi i w ogóle nieuzasadniony atak na nogę Van Dijk'a wyleciał z boiska. Warto tutaj podkreślić, że to są przecież reprezentacyjni koledzy. Simons na Wyspach nie odnajduje się w zupełności, co prawda gra nawet sporo, ale zdobył tylko jednego gola w 14 spotkaniach. Drugą czerwoną kartkę arbiter pokazał dopiero w doliczonym czasie gry dla Romero, który rywala kopnął w brzuch. Naprawdę ciężko to zachowanie tłumaczyć. Liverpool ostatecznie wygrał 2-1 i choć po pierwszej połowie spotkania był bezbramkowy remis, to w 56 minucie uderzenie Isaka zamieniło się na gola. Problem pojawił się jednak w momencie, gdy piłka wpadała do bramki, ponieważ sunący po murawie Van de Ven zakleszczył nogę Isaka i go kontuzjował. Gola co prawda zdobył, ale musiał opuścić murawę. Więcej na temat tej kontuzji dowiemy się najpewniej dzisiaj. Co więcej, Isak zawitał na murawę z początkiem drugiej połowy spotkania, zastępując kontuzjowanego Bradley'a. Natomiast miejsce Isaka zajął Frimpong, ale i on tego meczu nie dokończył z powodu krwawienia i go musiał zastąpić Federico Chiesa. Wracając jednak do bramek, to gola na 2-0 zdobył Ekitike, a kontakt dał wprowadzony z ławki Richarlison po zamieszaniu w polu karnym. Ogólnie to ten mecz był taki nerwowy, brutalny, a sędzia pokazał nie tylko dwie czerwone kartki, ale i 8 żółtych. Zagrało także ostatnie w tabeli Wolverhampton, no i nie zgadniecie, znowu przegrało. Tym razem 2-0 ulegli Brentford. Jak na razie po rozegraniu 17 kolejek zgromadzili tylko 2 punkty, co okazuje się jest najgorszym wynikiem w historii angielskiego futbolu. Taki sam niechlubny wynik w 1970 roku osiągnęło Newport County i w roku 2020 Sheffield United. Jak na razie Wilki ugrały tylko po jednym punkcie, remisując z Brighton i Tottenhamem. Kolejne spotkania również nie zapowiadają się najlepiej, bowiem już 27 grudnia zagrają z Liverpoolem, a 30 grudnia zmierzą się z Manchesterem United.
Zwycięstwo nad West Hamem United odniósł Manchester City. Jedynego gola zdobył Reijnders, a dwa gole dorzucił Erling Haaland, co nie jest oczywiście żadnym zaskoczeniem. Tym samym w klasyfikacji strzelców wszechczasów Premier League Erling Haaland, zdobywając pierwszego gola, zrównał się z Cristiano Ronaldo, a po drugim Portugalczyka wyprzedził. Dokładnie to on w tym momencie ma 104 gole, a CR7 103 i zajmują odpowiednio 33. oraz 34. pozycję. Norweg potrzebował, aby to osiągnąć, 114 meczów, a Portugalczyk aż 236, czyli o 122 spotkania więcej. Jednak tych wyników nie powinniśmy i raczej po prostu nie możemy porównywać w taki sposób, w jaki ja to właśnie zrobiłem. Otóż Erling Haaland to typowy napastnik, lis pola karnego, a Ronaldo zdecydowaną większość meczów rozegrał na skrzydle. Obywatele, wygrywając swój mecz, awansowali na pozycję lidera, ale na koniec dnia kanonierzy na nie powrócili. Wystarczyło do tego tylko jednobramkowe prowadzenie z Evertonem. Mecz był jednak koszmarnie nudny. Oglądałem go, montując ten materiał. Jedynego gola z karnego zdobył Viktor Gyökeres. Zdecydowanie więcej działo się w Leeds, bo tam padło aż 5 goli. Crystal Palace dostało potężny łomot, choć pozycje w tabeli na to nie wskazywały. Pawie dzięki tej wygranej oddaliły się od strefy spadkowej na dość bezpieczne 6 punktów. Dobrego dnia na pewno nie miał Kamil Grabara, bowiem Polak aż 4 razy wyciągał piłkę z siatki, a jego Wolfsburg przegrał 4-3. Kibice pretensji do Kamila nie mają prawa mieć. Tak się po prostu dzieje, gdy cała drużyna gra bez defensywy. Już w 5. minucie stracili gola, ale tak naprawdę wszystko posypało się po zmianie stron. Jedynie ktoś może powiedzieć, no ale przecież Kamil mógł obronić karnego. No dobra, ale no umówmy się, to jest loteria, szanse 50 na 50. Sobota na pewno nie była także dobra dla Cristiano Ronaldo, a to z tego powodu, że w Premier League jego wynik pobił Erling Haaland, natomiast w La Lidze jego rekord wyrównał Kylian Mbappe. Wczoraj Real Madryt 2-0 pokonał Sevillę, a trafienie Kyliana Mbappe z 11 metrów sprawiło, że nie tylko ustanowił wynik tego meczu, ale i w 2025 roku zdobył aż 59 goli, co jest wyrównaniem rekordu Realu Madryt, który do tej pory należał tylko do Cristiano Ronaldo. Francuz celebrował to trafienie, wykonując słynne siu, czyli cieszynkę Ronaldo. Francuz po meczu powiedział, że to był hołd dla jego idola, dla Cristiano Ronaldo, który w tym momencie osobiście jest jego przyjacielem, ale i bohaterem. Dodał też, że Cristiano Ronaldo to najlepszy piłkarz w historii Realu Madryt. A wracając do meczu, to wcześniej Jude Bellingham po uderzeniu głową otworzył wynik, a Sevilla ten mecz kończyła w 10 po czerwonej kartce dla Marcao. Brazylijczyk swoją durną postawą na boisku wręcz sabotował Sevillę, bo sytuacje, za jakie został ukarany, są nie do wytłumaczenia.
Wczoraj wieczorem czekaliśmy na powrót Arkadiusza Milika, który powracał do gry po bardzo długiej przerwie spowodowanej kontuzją, ale niestety wiemy już, że poczekamy co najmniej do 27 grudnia. Polak choć pojawił się w kadrze meczowej zgodnie z tym, co zapowiadał trener, to na murawie go nie zobaczyliśmy. Nie ma jednak tego złego, co by na dobre nie wyszło, gdyż po stronie AS Romy pełne 90 minut rozegrał Jan Ziółkowski. Juventus wygrał 2-1, a występ Polaka, choć nie był bezbłędny, to należy uznać za solidny. Czytałem wiele komentarzy, że przy pierwszym straconym golu winę ponosi Polak, ale w zupełności się z tym nie zgadzam. Problem polegał tutaj na tym, że rywal totalnie bez krycia wbiega sobie w pole karne, a Janek jako defensor nie musiał temu zapobiec. Co prawda przy drugim trafieniu jest nieco więcej jego winy, gdyż przegrał pojedynek główkowy. Niemniej jednak mnie osobiście rozpiera wielka duma, że Janek rozegrał całe spotkanie i to w tak ważnym meczu. Oczywiście mocno trzymam kciuki i liczę na kolejne występy. Ależ ciekawy transfer wykonało FC Porto. Klub poinformował, że ich nowym piłkarzem zostanie legendarny wręcz Thiago Silva, szczególnie znany z występów dla Paris Saint-Germain i Chelsea w latach 2012-2024. Silva ostatnio przebywał w ojczyźnie, w Brazylii, dokładnie w klubie Fluminense, ale jego umowa się zakończyła i jako wolny transfer przybył do Portugalii. Podpisał z klubem umowę tylko do końca tego sezonu, ale jest tam zapis także o możliwości przedłużenia o kolejnych 12 miesięcy. Co też ciekawe, w 2004 roku, czyli 21 lat temu, już był zawodnikiem tego portugalskiego klubu, ale nigdy nie udało mu się zadebiutować w pierwszej drużynie. Występował jedynie w rezerwach, gdzie rozegrał 14 meczów, po czym przeniósł się do Dynama Moskwa. Silva, pomimo tego, że ma już 41 lat, to dalej będzie stanowił wsparcie dla Bednarka i Kiwiora w linii defensywy FC Porto, ale jestem przekonany, że i nieraz wygryzie któregoś z Polaków z wyjściowego składu. Przemysław Płacheta w 2020 roku wyjechał z Polski na wyspy, aby tam budować karierę, ale teraz już po niespełna 6 latach powraca tutaj, do Polski. Portal Weszło podał, że najprawdopodobniej niebawem dołączy do Widzewa Łódź i tam zostanie jednym z najlepiej opłacanych piłkarzy, nie tylko w klubie, ale i w całej ekstraklasie. 27-latek jest teraz piłkarzem Oxford, ale jego umowa obowiązuje tylko do końca tego sezonu i też najprawdopodobniej nie zostanie odnowiona. Płacheta podczas swojego pobytu na wyspach występował w takich klubach jak Norwich, Birmingham czy też Swansea. No i standardowo na koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Zacznijmy od tego, że startuje Puchar Narodów Afryki, a tutaj w meczu otwarcia o godzinie 20 Maroko zmierzy się z Komorami. W Premier League odbędzie się tylko jeden mecz. Aston Villa podejmie Manchester United. W hiszpańskiej La Lidze Girona, Atletico Madryt, Villarreal, FC Barcelona, Elche, Rayo Vallecano, a Real Betis podejmie Getafe. We włoskiej Serie A Cagliari kontra Pisa, Sassuolo, Torino. Ostatnia w tabeli Fiorentina podejmie Udinese, a Genoa zmierzy się z Atalantą Nikoli Zalewskiego.
Pamiętajcie o ofercie OstroVitu, o tym, że z kodem LANDRI na całe zamówienie dostajecie 10% zniżki, a link oczywiście znajduje się na dole w opisie tego filmu. Zachęcam, aby dołączyć także do grona prawie 300 tysięcy widzów i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!